Eksperci, praktyka i networking na najwyższym poziomie. Kup bilet już teraz, zanim zrobi to Twoja konkurencja.
Merytorycznie o Marketplace. Magazyn dla sprzedawców e-commerce. Analizy, wywiady z praktykami i sprawdzone porady. Czytaj online za darmo lub zamów elegancką wersję papierową. To wiedza, która sprzedaje.
Siema, z tej strony Mateusz z vSprint. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak pomogliśmy partnerowi z branży elektronika podwoić swoją sprzedaż na Allegro dzięki Allegro Ads. Czas na konkretne liczby i wyniki. Nasz partner zgłosił się do nas na początku lutego 2025 roku. W styczniu wydał 40 tysięcy złotych na Allegro Ads, ale uzyskał tylko ROAS na poziomie 10 zł, co dało sprzedaż na poziomie 400 tysięcy. To za mało, zwłaszcza tak w konkurencyjnej kategorii jak elektronika. Zaczęliśmy od optymalizacji kampanii i rozbudowy jej struktury. Następnie testowaliśmy i wdrożyliśmy reklamy graficzne, które wcześniej nie były wykorzystywane. Bieżąca analiza i dostosowanie stawek było kluczem do osiągnięcia lepszych wyników. Już w pierwszym miesiącu współpracy zrobiliśmy duży krok naprzód. Sprzedaż wyniosła wtedy 610 tysięcy przy ROASie 26 zł. Potem w marcu wynik wzrósł do 1 000 000 zł, a w kwietniu osiągnęliśmy 1 300 000 i pół tysiąca złotych. Już w pierwszym miesiącu współpracy zrobiliśmy duży krok naprzód. W lutym sprzedaż wyniosła 610 tysięcy przy ROASie 26 zł. Potem w marcu wynik wzrósł do 1 000 000 zł, a w kwietniu osiągnęliśmy już 1 300 000 zł. W maju to prawdziwa bomba 1 700 000 złotych. Dodatkowo kampanie graficzne, które wdrożyliśmy od lutego, wygenerowały sprzedaż o wartości 773 tysięcy przy koszcie prawie 18 tysięcy złotych, osiągając ROAS na poziomie 43 zł. To wynik, który naprawdę robi różnicę. Podsumowując, już w pierwszym miesiącu współpracy przekroczyliśmy wyniki uzyskiwane przez partnera wcześniej, a w ciągu 4 miesięcy osiągnęliśmy kilkukrotny wzrost sprzedaży przy lepszym ROAS. Odpowiednia strategia i doświadczenie w Allegro Ads robią ogromną różnicę. Jeśli chcesz, aby Twoje kampanie także zaczęły generować podobne wyniki, skontaktuj się z nami. I pamiętaj, jeśli chcesz więcej takich case studies, subskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek. Dzięki za oglądanie, cześć!